Witajcie. Pewnie nie znacie mojego kanału, ponieważ nie robiłam jeszcze filmów, ale mam nadzieję, że Wam się spodobają. Dlaczego zaczęłam je w końcu robić? Ponieważ bardzo podobały mi się filmy Słodkiej Belli. Ona robi takie świetne filmy i w ogóle i aż, no nie wiem, co na to powiedzieć. Pozdrawiam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że będą Wam się podobały moje filmiki oraz będziecie mnie subskrybowali, lajkowali, czyli łapkowali. Bardzo bym tego chciała. No i tak, kanał nazwałam Enzli lps TV, ponieważ tutaj przed Wami stoi Enzli, ta słodka kotka. Bardzo mi się ona podoba. Mam nadzieję, że mnie nie wyśmiejecie, ale na razie mam tylko 8 LPS, ponieważ dopiero zaczęłam je zbierać. Będą shoppingi, LPS vlogi. Co jeszcze? Jeszcze będą, nie wiem, seriale? Filmiki, takie tam. No więc tak. A już najbardziej nie mogę znieść shoppingu. Co by tu jeszcze powiedzieć? Naprawdę bardzo chcę mieć subki i lajki. Ja was uwielbiam was i proszę, abyście mnie komentowali. I fajnie by było, gdyby Słodka Bella mnie oceniła i skomentowała i w ogóle, ale nie wiem, czy będę miała dużo wyświetleń, ponieważ tylko jeden filmik, może nie będę znana. Nie wiem, ale i tak chcę to robić. No więc tak, może z okazji tego, że zaczynam wszystko w ogóle, to tła do dobrego robienia filmików. Dobrze. No więc tak, tło. Ja wybrałam sobie jeden zeszyt i drugi zeszyt i gazetę. Fajnie wyszło tło, a ja najczęściej robiłam takie sobie filmiki, ale tak po prostu, tak, no nie wiem, tak dla zabawy. A teraz pomyślałam, nie, muszę je wrzucać na YouTube. No i robię je przy sztucznym świetle, bo według mnie i tak, no nie wiem, wychodzi dobrze wszystko. Aha, i chcę wam pokazać rzeczy, które ostatnio zrobiłam dla LPS.
Ponieważ chcę wam te pokazać, ponieważ no chcę coś zrobić też w tym filmiku, tak specjalnie na przywitanie. No więc zrobiłam już wiele rzeczy, ale najnowsze jest to krzesełko. Tu pisze LPS, tu jest serduszko i tu jest takie włochate. No i tu też jest LPS korona, bo bawiłam się w pamiętnik księżniczki. No i akurat ten petek to musi być tak, żeby się nie zmieścił, tak by się przewracało i tak to. Tak on to wyszło. Mam nadzieję, że wam się podoba. Zrobiłam też taki sklep Grosik i Studio 1. Tak to wygląda. A z tyłu tak. Robiłam też inne rzeczy, ale one są starsze. Zrobiłam też niedawno najnowszy domek, ale no leży gdzieś tam daleko. Wiecie, w szafie. No. To chyba na tyle w tym odcinku, chociaż jeszcze bym chciała wam pokazać mój LPS. Nie wiem, czy było słychać moje kieszenie, ale przepraszam, jestem troszeczkę podeziębiona. Więc to jest Enzli. Ma ona dziurkę i nie ma znaczku LPS. No, ma dziurkę. Następna to Jolka. Wygląda ona tak. Ona nie ma znaczku LPS, ale ma dziurkę. To jest... Nie mam dla niego, to jest chłopak, jeszcze imię nie możecie wpisać w komentarzach. Dlatego żółty, to będzie chłopak. No i Karina. Dostałam go teraz na święta i nie obcinam tych sznurków, ponieważ boję się, że głowa odpadnie. No to jest taki nowy. Dobra. A jeszcze najnowsza jest ta myszka. Jest Lady. Jej nie ubrałam gumkami, ponieważ i tak już ma tutaj kokardkę. Aha, i ona ma znaczek LPS. I dziurkę. Tak jak Karina, ona też ma tutaj LPS i dziurkę. To jest Leon. No tak, ma dziurkę, no i ma znaczek LPS. Następnym petkiem jest Rebeka. Ma ona dziurkę i też ma znaczek LPS.
To jest Maja. Maja ma znaczek LPS i dziurkę. No więc to jest moja cała kolekcja LPS. Dziękuję za oglądanie, subkujcie, łapkujcie i komentujcie. To pa! Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać.